Pan jest dzisiaj organizatorem tej uroczystości, jednym z trzech organizatorów tej uroczystości. Jaka idea przyświecała zaproszeniu dzisiaj właśnie do Sadowia? Dlaczego też do Sadowia e, samorządowców z powiatu ostrowskiego?
Przede wszystkim Sadowie i tutaj klasztor Ojców Pasjonistów wraz z Golgotą są pięknym zakątkiem naszego powiatu. Mieliśmy w pierwowzorze zamiar, żeby dzisiejsza msza odbyła się właśnie na Golgocie. No i tutaj jako pielgrzymka samorządowców w podziękowaniu za te dwadzieścia pięć lat, które mm, zmienialiśmy naszą rzeczywistość.
Dzisiejsze uroczystości dwudziestopięciolecia samorządności odbywają się na terenie gminy Ostrów Wielkopolski. Dlaczego i jak pan jako gospodarz na to patrzy?
Znaczy miejsce jest na terenie gminy Ostrów, Golgota, Sadowie, klasztor i to miejsce nieprzypadkowo wybrano, bo całe nasze życie, tak jak zresztą gdzieś tam ksiądz biskup mówił, jest przy Bogu, z Bogiem i warto było podziękować za to dwadzieścia pięć lat. Myślę, że wielu samorządowców pracowało ciężko dla swoich miejscowości, w swoich obwodach i dla dobra całego powiatu. Także warto było podziękować i poprosić o jeszcze.
Dobrze pamiętam, to piątego stycznia dziewięćdziesiątego roku Senat przedstawił projekt ustawy o samorządzie gminnym. On był wzorowany właściwie na ustawie sprzed, wojen, przed wojny, która obowiązywała do czterdziestego siódmego roku. Wtedy, wtedy zlikwidowane zostały samorządy w Polsce. I y, oczywiście założenia były takie, bym powiedział, y, z jednej strony pionierskie, a z drugiej strony oparte o historyczne doświadczenie. Ale mieliśmy wzorce, czy Polska nie musiała tutaj szukać gdzieś w świecie, tylko mogła się oprzeć o własny dorobek prawny z lat y, przedwojennych. I to zostało y, przedstawione właściwie w, w niewielkich modyfikacjach. Sejm powołał komisję nadzwyczajną do opracowania pakietu ustaw samorządowych. Przewodniczącym tej komisji został pan profesor Pańko, poseł Obywatelskiego Klubu Parlamentarnego, profesor prawa z Uniwersytetu Śląskiego, który był doradcą Solidarności Rolniczej w trakcie negocjowania porozumień ustrzyckich. Późniejszy, tragicznie zmarły, bo zginął w wypadku, prezes Najwyższej Izby Kontroli. Stworzył fantastyczną atmosferę w, w pracy tej komisji. No i mieliśmy zadanie, że mamy zrobić to szybko.
Co to znaczy szybko?
No wiecie Państwo, no, skoro piątego stycznia Senat przedstawił projekt ustawy, jeżeli dobrze pamiętam tę datę, a dwudziestego siódmego marca Sejm uchwalił ustawę o ustroju samorządu terytorialnego, to chyba szybko.
Jak zmieniała się rola tych radnych? Czy w ogóle o takiej zmianie można powiedzieć na przestrzeni ostatnich dwudziestu pięciu lat, bo pan jest radnym no właściwie od pierwszej kadencji z małą przerwą.
Powiem, że od dwudziestego siódmego maja dziewięćdziesiątego roku, gdzie, te, gdzie radni zostali wybrani z tym ogromnym entuzjazmem, zostali wyposażeni w konkretne bardzo kompetencje, które pozwalały im na przestrzeni tych lat zmieniać otaczającą nas rzeczywistość. Proszę zwrócić uwagę, że to radni kreowali te wszystkie zmiany, które zachodziły w gminach, w miastach, w miasteczkach, kreowali te zmiany i byli twórcami. Dalej, ja bym powiedział jeszcze jedną rzecz. Oni również mieli duży wpływ na kreowanie budżetu, na tworzenie budżetu, który wykorzystywali na konkretne zadania. I ja powiem, że z perspektywy czasu, z tych pięćdziesięciu, dwudziestu pięciu lat, to powiem, że było widać z każdym następnym rokiem, że oni coraz bardziej wchodzą w tą lokalność, lokalną społeczność, coraz bardziej identyfikują się z tymi potrzebami, które na terenie gminy występowały. I jeszcze jedna rzecz bardzo istotna. Ja myślę, że te pierwsze, zwłaszcza te pierwsze samorządy, te pierwsze rady, jak na przykład w Ostrowie, że panowała tam, bym powiedział, większa zgoda. Z każdą następną kadencją to pewnie rady, sam, samorządy jednak się troszeczkę upolityczniały i może tej zgody było coraz mniej, aczkolwiek ta zgoda do realizacji wielu zadań jest nam bardzo potrzebna. I ja myślę, że dwadzieścia, jestem wręcz przekonany, że to dwadzieścia pięć lat to nie były lata stracone, tylko to były lata, w których zmieniła się otaczająca rzeczywistość w danej gminie. Jeśli do tego nałożymy możliwości pozyskiwania środków zewnętrznych, chociażby tej z Unii, to to tempo tych zmian jeszcze bardziej przyspieszało. Ale to, co się nie zmieniło przez te lata, to to, że zawsze radni byli wybierani od dziewięćdziesiątego roku w demokratycznych wyborach, zawsze musieli bić się w szrank, stawać w szranki z innymi kandydatami po to, żeby sięgnąć po ten mandat. I to jest z jednej strony radość po takim wyborze, ale i duża odpowiedzialność.
A jak pan wspomina swoje emocje, kiedy pan został właśnie w tych pierwszych demokratycznych wyborach, no wybrany po prostu do tej rady?
To był rok dziewięćdziesiąty, ja byłem nauczycielem, nauczycielem w szkole numer jeden i podejrzewam, że ja swój mandat dziś z perspektywy czasu, powiem, zawdzięczam przede wszystkim swojej aktywności w szkole i zawdzięczam moim uczniom, którzy pewnie przekładali swoje sympatie do mnie na rodziców i powiem, że mimo, że startowałem gdzieś tam z odległej, z odległej pozycji, to wszedłem zupełnie z dobrym wynikiem, wszedłem do rady, zostałem szefem Komisji Edukacji, no i zaczęło się i zaczęło się to i tworzenie prawa, i zaczęło się to zmienianie w moim akurat przypadku jakiejś tam rzeczywistości oświatowej.
Dzisiaj jest pan starostą drugą kadencję. Biskup dzisiaj podczas mszy mówił o służebności radnych i o olbrzymim mandacie zaufania. Jak pan podchodzi do tych słów biskupa dzisiaj?
Ja bardzo często, i to zaczerpnąłem od z jedne z kazania księdza, księdza Mąki, który kiedyś na spotkaniu z samorządowcami powiedział, że samorządowiec powinien, przyjmując petentów, powinien Występować ze słowami, w czym można pomóc, bo ja myślę, że taka jest nasza rola, to służenie drugiemu człowiekowi, bo przecież bez naszych mieszkańców byśmy nie funkcjonowali i dlatego te słowa, w czym można pomóc, to powinny być dla każdego urzędnika, dla każdego samorządowca takim zawołaniem, który pewnie daje jakąś nadzieję tej drugiej stronie, która przychodzi z różnymi sprawami, choć miejmy świadomość, że nie zawsze za tymi słowami, czym można, w czym można pomóc, kryje się ta skuteczność, bo nie wszystkie problemy można rozwiązać.